Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Dzisiaj chciałem powiedzieć o wypadku, którego, do którego doszło drugiego sierpnia tego roku w Skydive Perris, czyli w południowej Kalifornii, gdzie tandem pilotka razem z pasażerką zostały złapane przez Dust Devila. Inna wersja głosi, że przez jeden, omine, jeden ominęła, a drugi złapała. Natomiast w wyniku kontaktu z Dust Devilem twarde lądowanie doprowadziło do śmierci na niemal na miejscu, dlatego że umarła zaraz po dotarciu do szpitala, natomiast pasażerka zmarła kilka dni później. Można powiedzieć i skwitować tak samo jak jeden z widzów mojego kanału, którego niestety pozwoliłem sobie zablokować, dlatego że trzeci podobny komentarz, w którym najlepszy wybór, żeby do takiego czegoś nie doszło, najlepsze w spadochronictwie co jest, to że można nie skakać. To jest, jeżeli za pierwszym razem dyskusja została podjęta, za drugim razem została podjęta i trzeci raz taki, taki komentarz się pojawia, zaczynam traktować to jako trollowanie, a nie jako formę nawiązania komunikacji. W związku z tym można by powiedzieć tak, jak ten właśnie widz mojego kanału, że przecież można było w ogóle nie skakać. Nie jest to aż takie proste. Oczywiście spadochroniarstwo jest niebezpieczne, podkreślam to na każdym kroku i mało tego, osoby, które nie mają żadnego jeszcze doświadczenia, są niestety ale wystawione jeszcze bardziej, wyeksponowane jeszcze bardziej, nie na tyle losowość, ile na to, że ktoś inny decyzję podejmuje na temat tego, czy skaczemy, czy nie skaczemy. W tym przypadku decyzja okazała się być błędna, natomiast oczywiście mówimy o strefie zrzutu, która jest traktowana jako jedno z największych organizacyjnie przedsięwzięć, jeżeli chodzi o spadochroniarstwo. To jest olbrzymia strefa, która funkcjonuje od, od dziesięcioleci. Do dyspozycji skoczków pozostawia Twin Ottery, właśnie ten samolot z napędem D C dziewięć z napędem odrzutowym i jeszcze do tego można polecić sobie balonem, do tego jeszcze mają Pilatusa Portera. Także jest to coś olbrzymiego, jest to olbrzymie przedsięwzięcie. O, osobą, która między innymi dba o bezpieczeństwo, jest Dan Broski-Shelfield, który jest autorem książek o bezpieczeństwie i jest uważany za ikonę bezpieczeństwa, ale jednak doszło do tego wypadku i nie ma co poszukiwać teraz winnych, tylko zastanowić się bardziej nad tym, jak do czegoś takiego dochodzi. Dust Devil jest zjawiskiem pogodowym, fenomenem pogodowym, który jest niezwykle niebezpieczny. Najczęściej w, w Europie Środkowej możemy spotkać się co najwyżej z bardziej agresywnymi kominami termicznymi, które budują się w, w ciągu dnia, kiedy słońce jest w pozycji na, najwyższej, kiedy mamy gorące dni praktycznie bezwietrzne. W tym momencie te ruchy termiczne zaczynają się robić coraz bardziej agresywne. Dust Devil jest takim małym tornadem, niekoniecznie musi być bardzo wysoki, ale mogą być to formacje, które się tworzą nawet do kilkudziesięciu metrów i wyżej. Prędkości w środku mogą być bardzo duże i do, dlatego widać go, dlatego że w trakcie, kiedy się przetacza ten, ten wir powietrzny, przetacza się przez, przez, po, po ziemi, zabiera ze sobą kurz i ten kurz dopiero pokazuje, jak, jak ta formacja wygląda.
Jeżeli Dust Devil jest po, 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 pozbawiony kurzu, to wcale nie jest mniej niebezpieczny, no nawet jest bardziej niebezpieczny, dlatego że tego nie widać. I wypadek z Arizony, który bardzo niedaleko od, od, od Skydive Perris jest i podlega, podlega bardzo podobnym zjawiskom. Wypadek, w którym skoczek już wylądował na ziemi, jego spadochron opadł na ziemię, natomiast Dust Devil złapał za spadochron, chlasnął gościem parę razy o ziemię i tamten gościu oczywiście tego nie przeżył. I mamy teraz sytuację, w której dochodzi do tandemu. Mówimy sobie, że tandem to jest najbardziej bezpieczna i cały czas statystycznie trzeba przyjąć, że jest to najbardziej bezpieczna forma zapoznawania się ze spadochroniarstwem, ale też trzeba brać pod uwagę, że jesteśmy właśnie zdani na łaskę i niełaskę, na doświadczenie, na ewentualne różnego rodzaju zachowania, które są, o których chciałem powiedzieć, zachowania, które są wewnątrz dużych przedsiębiorstw, które zajmują się organizowaniem skoków. Każdy z nas ma swego rodzaju intuicję, każdy z nas ma swoje doświadczenie i każdy z nas ma również swoją wrażliwość na warunki, które są zewnętrzne, które pozwalają mu na skok albo nie pozwalają mu skoczyć. W idealnym świecie moglibyśmy stworzyć sobie taką, taką, takie, taką symulację, w której każda osoba na przykład podchodzi i bez skrępowania mówi do szefa instruktorów: słuchaj, te, ta pogoda nie jest dla mnie w porządku, ja bym teraz nie chciał lecieć. Nie? I to wszystko byłoby dobrze, nie? Gdyby nie to, że na przykład sam osobiście zebrałem doświadczenie, które po mnie spłynęło prawie jak po polityku, dlatego że akurat w tym momencie, kiedy do tego doszło, miałem zarówno więcej skoków, byłem starszy, byłem bardziej doświadczony, miałem doświadczenie nie tylko szefa instruktorów, ale również doświadczenia właściciela strefy zrzutu. I kiedy podszedłem jako nie tyle kontraktowy pracownik nawet, tylko który osoba z doskoku, dlatego że brakowało na dużej, na dużej strefie, brakowało tandem pilotów, więc skakałem w okresie letnim, pomagałem tej, tej firmie. Oczywiście za pieniądze nie pomagałem, jakoś, jakoś charytatywnie. Natomiast podchodzę i mówię, że słuchaj, wydaje mi się, że ta pogoda nie nadaje się do skoków tandemowych. Dlaczego, dlaczego tak sądziłem? Dlatego, że i kiedy jest bezwietrznie, kiedy jest gorąco i bezwietrznie, warto słuchać natury i warto zbierać różnego rodzaju informacje dookoła. Oczywiście jedna sprawa to jest to, że możemy zobaczyć, w jaki sposób ptaki centrują kominy. Przez szybowników, przez paralotniarzy, często bociany na przykład nazywane są profesorkami, bo to, to zwierzę jest w stanie doskonale wyczuć, gdzie jest środek komina, jak się ustawić, jak razem z nim transportować się do góry, aby nie musieć ruszać skrzydłami, tylko żeby w sposób leniwy patrolować sobie coś, za, żeby zobaczyć myszkę albo zajączka. Podobnie inne ptaki łowne wykorzystują te ruchy powietrza. I patrząc sobie nad lotniskiem, możemy zobaczyć, w którym miejscu są takie kominy, w którym miejscu być może one się zaczynają kształtować. Jeżeli popatrzymy na rękaw, popatrzymy na takiego, na takiego zwierzaka, który sobie koncentruje, centruje sobie dany komin, możemy sobie wyobrazić, skąd on, gdzie ten komin się zaczyna i latając po tym powietrzu możemy takie miejsca ominąć. Te formacje, które się tworzą, takie termiczne, Często mają charakter stacjonarny, czyli możemy sobie się spodziewać, że prawie zawsze w danym miejscu coś takiego będzie działo, więc prawie zawsze możemy też w, w gorących dniach, kiedy spodziewamy się większych takich reakcji termicznych, możemy to miejsce omijać. Ale trzeba to wszystko obserwować, trzeba być może też komunikować się z innymi, to był, a nie tylko gadać o dupi Maryni, ale również pogadać na przykład o tym, czy ktoś takiego coś zauważył, czy ktoś coś takiego przeżył, a jeżeli tak, to w jaki sposób się chronić. No i akurat tego dnia, co wzbudziło moje wątpliwości, bo było cicho, natomiast co jakiś czas na polu ze schniętych słoneczników słychać było, jak coś szarpie tymi liśćmi od słonecznika. Oczywiście można powiedzieć, że to są zwierzęta, natomiast to nie były zwierzęta, tylko to były właśnie budzące się ruchy termiczne, które jeszcze nie kształtowały Dust Devili, a nawet gdyby go ukształtowały, to musiały być naprawdę zdrowe, żeby powyrywać liście. Czasami tak się zdarza i wtedy nie mamy takiego Dust Devila, tylko mamy Leaf Levila, Leaf Devila, ale tam akurat był to wiatr na, tak, na tyle, że słychać było, coś się już budzi, coś się zaczyna robić niebezpiecznie, natomiast jeszcze nie było widać efektów, nie widać było Dust Devila, a te Dust Devile tutaj w Hiszpanii też są dobrze widoczne, dlatego że to jest również południowa część Europy, w związku z tym są dość wygrzane te masy powietrza i kontrast też jest dość duży, więc jest jak się ma to jak się stworzyć. A reakcja była taka, że ponieważ ja, ja, się, ja nie chcę tego zrobić i jak mam z tym problem, to on skoczy. Nie? Oczywiście spodziewałem się czegoś innego, spodziewałem się, że to, że nie podchodzi do niego jakiś leszczyk, tylko podchodzi ktoś, kto ma doświadczenie i nie, nie, nie można powiedzieć o mnie, że jestem pękalski. W związku z tym dość ta informacja została moim zdaniem zignorowana. W związku z tym z mojego punktu widzenia takie zachowanie było po prostu głupie, było niedojrzałe i nie dotyczyło mnie osobiście, chociaż oczywiście słowa nie były przyjemne, że jeżeli ja mam z tym problem, to on poleci, nie? Bo to nie mniej znaczy takiego, skoro ty się boisz, pękalski, to ja za ciebie polecę. Ale wyobraźmy sobie, że taka sytuacja dotyka młodego instruktora, który ma mało doświadczenia, który jest w grupie, stara się w tej grupie pracować jak najlepiej może i pokazać się z najlepszej strony. W spadochroniarstwie to również, że, że nie jest miękki, tylko jest twardy, jak Roman Bratny. W związku z tym, jeżeli podchodzi do niego, do takiego szefa instruktorów, młody, młody instruktor i mówi, że ta, ta pogoda nie podoba mu się, jeżeli on chciałby, nie chciałby lecieć, to wydaje mi się, że najlepszą reakcją byłoby tak: słuchaj, bardzo mi się podoba twoje zachowanie, każdy ocenia swoje, swoje możliwości i swoje umiejętności, które mamy podczas latania do danej pogody. Zobaczymy, co zrobić, czy zatrzymam skoki, czy może po, w, to, w twoje miejsce poleci ktoś z większym doświadczeniem, żeby nie, żeby nie narażać na niebezpieczeństwo pasażera, a może w ogóle zatrzymamy na dzisiaj działalność i przepiszemy tandemy na następny dzień. Kto bywał na strefach, kto, by, kto pracował na strefach, kto wie, jak to wygląda i nie tylko na jednej, ale na kilku, na kilku różnych, to wie, że ten scenariusz jest nieprawdopodobny. Jest to nieprawdopodobne, dlatego że jest olbrzymie parcie na to, żeby danego dnia zrealizować wszystkie tandemy, które są do zrealizowania.
Ktoś powie, a na przykład w, w środkowej Europie to nie ma takiego zagrożenia dust devilami, ale termiki tak samo są, mało tego, kto jeszcze tego nie czuje, to na pewno na własnym tyłku poczuje. Natomiast ponieważ zmienia się klimat, to temperatury też się również zmieniają. Jak się zmieniają temperatury, to możemy też się spodziewać bardziej gwałtownych reakcji, bardziej gwałtownych zjawisk pogodowych, które będzie przeszkadzały w lataniu. W Polsce mamy z kolei natłok burz, które są bardzo, bardzo, o ile też są równie niebezpieczne, uskoki wiatru, które są, towarzyszą burzy, to wszystko jest bardzo niebezpieczne i to wszystko wymaga tego, że im więcej oczu to obserwuje, jeżeli mamy układ bezpieczeństwa, który oparty jest na reakcji nawet mniej doświadczonych ludzi, to być może już to jest swego rodzaju bezpiecznik, który jest o małym amperażu, ale już pokazuje, że któryś z obwodów się wywala, to trzeba zwiększyć czujność i być może przesunąć działalność po tym okresie, czyli na przykład kiedy znowu słońce zmieni swój kąt nachylenia, kiedy będzie już po południu, będzie, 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 powietrze będzie spokojniejsze, będziemy mogli tę działalność dokończyć, albo przeczekać, kiedy przejdzie burza. Zazwyczaj po burzy przychodzi ładna pogoda i można sobie dalej funkcjonować. Wydaje mi się więc, że z jednej strony, jeżeli pomyślimy o tym wypadku, pomyślimy o tym, o tym zdarzeniu, do którego doszło i powiemy sobie, a pech. No tak, prawdopodobnie wszystko na końcu skończyło się pechowo. Natomiast mówimy, że do wypadku doszło o godzinie czternastej trzydzieści, mówimy o południowej Kalifornii, mówimy o temperaturach, które, które rzęga, sięgają rzędu trzydziestu pięciu do czterdziestu stopni Celsjusza, tam podają około stu jeden albo stu kilku Fahrenheitów. Więc to są temperatury, które bardzo sprzyjają, w tym terenie bardzo sprzyjają temu, żeby takie zjawisko się pojawiło. I oczywiście w dużych firmach możemy mówić o tym, że jest zarządzanie bezpieczeństwem na zasadzie takiej, jeżeli coś się zdarzyło, jeżeli podczas wyrzutu zawiał silny wiatr, skoczek wylądował poza lotniskiem albo skoczek sobie tam uszkodził nogę, no to zakładamy limity albo zatrzymujemy działalność. Ale jest to tak zwana reakcja proceduralna, że coś już wystąpiło. Albo na przykład stacja pogodowa gwizdnęła, że przekroczona została, przy, przyjęta przez jakąś, jakieś ciało nadzorcze albo prze, o, o, interpretująca przepisy bezpieczeństwa, została przekroczona pewna granica prędkości wiatru, która powoduje, że albo wsadzamy limity i latają, latają tylko bardzo doświadczeni, albo zatrzymujemy znowu działalność. Wiadomo, że tandemy latają wtedy, kiedy wszyscy inni już nie latają. Tak? To zakładamy, że to są osoby, które są najbardziej doświadczone, które sobie dają radę, ale nie ma takiego kozaka, który sobie da radę z, z Dust Devilem. O, o ile możemy powiedzieć, że przy przelatywaniu przez termiki, jeżeli chodzi o przechodzenie przez jakieś zjawiska pogodowe, to, to rzeczywiście nabyte umiejętności psychomotoryczne, znajomość działania danego spadochronu, to są rzeczy, które są kluczowe, żeby wybronić się z opresji i żeby nie było większego problemu przy lądowaniu i że w tym momencie, jeżeli trafi to na przykład na doświadczoną osobę, która ma nabitą łapę, to przeleci przez to. Jeżeli trafi na osobę, która jest niedoświadczona, to pozamiata tą osobę i błędy się nałożą. Złe, złe, zła reakcja na dany, na dany podmuch wiatru spowoduje, że tylko się zwiększą obciążenia przy lądowaniu I mamy, mamy katastrofę albo wypadek jakiś bardzo, mamy to bardzo prawdopodobne. W związku z tym do pewnego zakresu oczywiście nabita lata pomaga, nabita pomaga, ale tutaj mówimy już o zjawisku, na którego nie ma, nie ma cwaniaka. Tak? I jeżeli nawet zobaczyliśmy jednego Dust Devila, podobno tak było według relacji e, partnera tej, tej, tej instruktorki, a w drugi się dopiero wpierdzieliła i ten drugi nimi grzmotnął. Jeśli chodzi o samo, samo Skydive Perris, to w o, o oświadczeniu, które wydali, powiedzieli o Dust Devilu, nie mówili o dwóch, tylko powiedzieli o jednym. To nie jest teraz do końca tak istotne i mało tego, wydaje mi się, że oczywiście po drugiej stronie są osoby, które oglądają, bo są zainteresowane danym zjawiskiem i zainteresowane są danym zdarzeniem, a są też osoby, które oglądają niechętnie, skrzywione albo uważają, że w ogóle nie powinno być nagrywane, powinniśmy poczekać na oficjalny komunikat. Oczywiście, że oczywiście, że powinniśmy poczekać na oficjalny komunikat, oczywiście na niego poczekamy, oczywiście go przeczytamy i oczywiście, jeżeli coś będzie nowego, co albo będzie innego, albo będzie ten, oczywiście, że to omówimy. Natomiast jeżeli już wiadomo tyle, to teraz można sięgnąć do kwestii jednej. Bezpieczeństwa latania w taką pogodę, możliwości przewidzenia takiego zdarzenia, a jeśli nie ma możliwości przewidzenia takiego zdarzenia, czy jest proceduralnie możliwe zatrzymać działalność spadochronową, zanim nastąpi taki Dust Devil, tak? Bo jeżeli mamy już tego Dust Devila, to można powiedzieć, są już karty na stole. Zobaczyliśmy na lądowisku Dust Devila, ale skoczkowie są w powietrzu. Możemy mieć jakąś procedurę, że oni sobie lądują gdzieś dalej, ale jakbyście patrzyli na lądowisko w Skydive Perris, to tam jest duża otwarta przestrzeń, która sprzyja temu, żeby się rozpędzały takie, takie Dust, Dust Devile, żeby się mogły wybudować. To jest trudne miejsce do lądowania i z, nie wiem, czy łatwo by było przygotować procedurę, jeśli już się taki Dust Devil pojawił, ale przez tyle lat, co prowadzą tą strefę, być może również dopadają ich zmiany pogodowe i być może też nie, zau-, nie zauważyli, że coś się zmieniło, że być może trzeba było przerwać tą działalność wcześniej. Tego się oczywiście już nie dowiemy. Nie przypuszczam, żeby się pojawiły procedury albo żeby się pojawiło coś, co by mogło nas uchronić przed takim zjawiskiem, żeby mogło nas uchronić również przed tym, w jaki sposób się bronić, jeśli chodzi o skoki. Czyli na przykład zakładamy, że mamy przełom lipca i sierpnia, kończymy działalność o godzinie dwunastej. Ale może się okazać, że danego dnia o godzinie trzynastej, czternastej, piętnastej było trochę termicznie, trochę tam rzucało spadochronami, ale nikomu nic się nie działo, można było latać. W związku z tym po kilku takich dniach każdemu przyjdzie chrapka, że może jednak dać sobie spokój i szukać jakichś innych sygnałów. Ale jakich innych sygnałów? Nie ma takich innych sygnałów. Nie? Oczywiście powiemy sobie, no to, a ty słyszałeś, no każdy to słyszy, tak? Ale to, że usłyszysz, to może się akurat zacznie i dalej się nie będzie wzbudzało, nie pobudzi się do tego, żeby, żeby był to Dust Devil i zostanie to tylko na, na, na poziomie niegroźnych podmuchów powietrza, które denerwują, które każą człowiekowi, skoczkowi cały czas korygować kierunek do lądowania i dbać o to, czy przy hamowaniu nie trzeba będzie odpuścić, bo na przykład wyrywa was spadochron do góry. W związku z tym nie ma takiej jednej rady na to, ale problem, który, o którym tyle mówię i być może coraz mniej składnie dla was mówię, może za dużo mówię, to jest też możliwe, ale ten problem to nie jest kwestia samych dust devil. To jest problem tego, że im jest większa organizacja, tym trudniej jest poprawić bezpieczeństwo poprzez słuchanie większej ilości osób, a utrudnia się to bezpieczeństwo przez to, że ludzie mają za małą asertywność lub też ta asertywność ich została zdławiona, zostali ośmieszeni albo zostali sprowokowani do zachowań, których teraz się wstydzą i nie chcą dalej, dalej tak robić, w związku z tym siedzą cicho i patrzą, że skoro wszyscy skaczą, no to ja też będę skakał, bo jeżeli wszyscy skaczą, a ja nie skaczę, to powiedzą, że jestem pussy. W związku z tym teraz też polecę, jest trudno, wszystkim się udaje, to pewnie i mi się uda. Czy tak powinno wyglądać spadochroniarstwo? Wydaje mi się, że nie. Oczywiście po drugiej stronie mamy zobowiązania obsługi klientów. Klienci nie rozumieją tego, że są dust devile, nie rozumieją tego, że są zagrożenia pogodowe, nie rozumieją tego, że obecność chmury burzowej, chociaż nie pada deszcz, jest dla nas zagrożeniem. Oni zapłacili, oni oczekują, oni nie szanują tego, że to jest zagrożenie życia, oni nie szanują, że spadochroniarstwo jest niebezpieczne. Oni przyjechali wydać pieniądze i żądają, żeby z nich, z nimi skoczyć. A jeżeli potem się komuś coś stanie, a to z drugiej strony znowu będą żądać teraz odszkodowania, dlaczego komuś coś się stało. Wiem, że ten system jest trudny, wiem, że to wszystko jest skomplikowane, natomiast za, zachęcałbym, żeby jednak nie niszczyć yy, asertywności instruktorów, żeby traktować instruktorów jako osoby, które jeżeli nawet są doświadczone mniej w spadochroniarstwie, to może na przykład mają doświadczenia odnośnie paralotniarstwa, może mają doświadczenia jeszcze innej natury, które powodują, że ich reakcja może nam otworzyć oczy w momencie, kiedy nasze oczy są w lubości przymknięte i nam się wydaje, że wszystko jest w porządku, a ktoś usłyszał, zobaczył coś, czego my nie zobaczyliśmy i nie wstydzi się podejść, powiedzieć, że słuchaj, to i to właśnie się zaczęło, to i to jest problemem, może byśmy z tym coś zrobili. Gdyby tak było, byłoby super. Wiem, że to jest znowu idealizm, namawianie ludzi do zbyt trudnych rzeczy, do takich rzeczy jak komunikacja, no nie, nie wstydzenie się, asertywność, szacunek. Wiem, że to wszystko jest nie na fali, to nie jest odpowiednie. Wiem, że może się też osobom niektórym to nie spodobać i powiem też, gdzie to mogę mieć, albo tego nie powiem, żeby być kulturalny, ale i tak wszyscy wiecie, gdzie ja to mam, co oni o tym myślą. Mam dokładnie to tam, gdzie oni mnie mają, w związku z tym wszystko się, wszystko się wyrównuje. Moi drodzy, ten film nie jest filmem, który ma zmienić coś, jeśli chodzi o zjawiska pogodowe, bo nic tam nie zmieni i nie wierzę w to, że powstanie jakakolwiek na to procedura. Ten film jest o wiele, moim zdaniem, istotny, bardziej istotny do tego, żebyście wy wszyscy na każdym z waszych poziomów, bo i tak nawet jak nie jesteście jeszcze instruktorami, oglądacie to, Być może kiedyś będziecie instruktorami, być może, a czas mija szybko, będziecie doświadczonymi instruktorami, a kiedyś też będziecie osobami, które decydują. Zapamiętajcie to, że szacunek do, do tych, którzy mają doświadczenia trochę mniej, ale mają oczy, uszy, rozum i boją się o swoje życie, to jest dla nas wszystkich niezwykle istotna, istotna energia i niezwykle istotna moc bezpieczeństwa. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne filmy. Spak miał być, to jest spoko.